Cześć, to Frywolny. W poprzednim odcinku mówiłem Ci, że tak naprawdę pewność siebie to jest ważna rzecz i tak naprawdę jeśli facet tego nie pokazuje, to zawsze na każdym etapie kontaktu z dziewczyną ma problem. Czy to jest pewność siebie, jeśli chodzi o rozmowę z dziewczyną, czy to jest pewność siebie taka niewerbalna, czyli to, co pokazujesz jej patrząc na nią i poprzez swoje zachowanie. Jeśli nie potrafisz tego opanować na takim poziomie, że pokazujesz dziewczynie, że jesteś pewny siebie, to zawsze będziesz miał duże problemy i dziewczyny po prostu będą na ciebie patrzyły inaczej, nie będą tobą zainteresowane. Typowy przykład, rozmawiasz z dziewczyną, ona mówi, że ma chłopaka. Jak się do tego odnieść? Jak pokazać dziewczynie, że jesteś pewny siebie? Jeśli sobie z tym poradzisz, to nie będziesz miał takich problemów, że dziewczyna ci odmawia spotkanie i generalnie ta cała interakcja z kobietą będzie przebiegać bardzo gładko i naturalnie i dziewczyny będą naturalnie tobą zainteresowane. Oczywiście, tak jak wiesz, stawiam na praktykę, także wszystko, co tutaj dostaniesz i co usłyszysz, to będą w 100% praktyczne rzeczy, które możesz od razu zastosować. Masz chłopaka?
Tak.
To niedobrze.
No, zależy dla kogo.
Dobra, dawaj, zaczniemy go oszukiwać i tyle. Tak jak widzisz, trochę słońce mnie atakuje i jest mi niewygodnie, gdy nagrywam to wideo, ale może to i dobrze, bo dzięki temu można na przykład zobaczyć, że im bardziej trudne rzeczy robisz z dziewczynami, które są trudne dla normalnych facetów, tym bardziej kobieta odbiera cię jako pewną siebie osobę. I jest to coś takiego, co bardzo mocno działa. Typowy przykład, tak jak wiele razy wspominałem, dziewczyna pyta cię, o co ci chodzi, ty mówisz o seks, o to i o to. I dziewczyny zawsze na to reagują śmiechem, także coś takiego z automatu pokazuje, że jesteś pewny siebie. Jeśli brniesz w sytuacje, które są trudne do wykonania dla większości facetów, albo oni tego nie pokazują i nie robią. Oczywiście jest bardzo ważne, żeby nauczyć się w pewny sposób rozmawiać z dziewczynami, żeby w pewny sposób komunikować się z nimi. Jeśli tego nie zrobisz, to zawsze będziesz miał problemy, zawsze dziewczyny mogą się tobą manipulować, mogą się tobą bawić i to zawsze będzie sprowadzało się do jednego. One będą unikać spotkań z tobą, bądź te spotkania będą na takiej zasadzie, że ty jej coś kupujesz, ty jej stawiasz i ona generalnie się tobą bawi i manipuluje, bo ty nie masz dla niej wartości. Także warto sobie zdać z tego sprawę, że kobiety oczekują od faceta tego, żeby był konkretny, żeby był pewny siebie. Ja nagrałem tutaj naprawdę dużo rozmów z dziewczynami, na podstawie których pokazuję Ci, że tak naprawdę pewność siebie to bardzo ważna rzecz. Jeśli tego nie będziesz pokazywał z dziewczynami, to zawsze te rezultaty z nimi będą kiepskie i to są tak naprawdę bardzo mocne podstawy, od których należy zacząć. Oczywiście pomagają jeszcze inne rzeczy. Ja na przykład wyobrażam sobie, że kiedy rozmawiam z dziewczyną, to moje oczy się uśmiechają do niej. I w ten sposób dziewczyna też odbiera mnie jako pewnego siebie. Dlatego, że to jest taki trik, który powoduje, że dziewczyna łatwo z tobą łapie kontakt, macie kontakt wzrokowy, więc naturalną koleją rzeczy jest to, że też odbieracie w bardzo pozytywny sposób. Postaraj się także, żeby też te twoje rozmowy z dziewczynami były naturalne.
Ważne, żeby ona czuła emocje.
Proszę?
<laughs> Mówię, 2 lata minęły, to mi chyba wybaczyłaś.
No wybaczyłam, ale widzisz, pamiętam <laughs> wszystko.
<laughs> No, pamiętliwa bestia z ciebie. No nic. Trzeba będzie...
No, jak coś to wiesz, to jak, no to ja jestem od piątku jestem w Krakowie, to jak coś to wiesz, to możemy się zobaczyć, także daj mi znać.
Słucham? No, tylko ty masz... Natomiast dla osób, które są introwertykami, to takie osoby powinny bardziej grać niewerbalnie, pokazywać pewne rzeczy dziewczynom za pomocą swojej mowy ciała. Mowa ciała też jest bardzo ważna. Jeśli ty za pomocą swojej mowy ciała nie pokazujesz dziewczynom, że jesteś pewny siebie, to też nie będzie spójne z tym, co ty mówisz, więc musisz sobie po prostu z tego zdać sprawę, że tak naprawdę pewność siebie to jest klucz, jeśli chodzi o kontakty z kobietami. Facet, który jest pewny siebie, z łatwością poznaje kobiety, z łatwością buduje z nimi relacje i z łatwością buduje różnego rodzaju kontakty. Oczywiście po części do pewności siebie dochodzi się z doświadczeniem. Jeśli ty poznajesz dużo dziewczyn, robisz coś z nimi, to tak naprawdę dochodzisz do jakiegoś stopnia pewności siebie, bo czujesz, że czegoś dokonałeś z dziewczynami, wiesz, że jakieś dziewczyny w swoim życiu miałeś. Natomiast ja ci tutaj za pomocą tego kursu chcę dać drogę na skróty. Pokażę ci rzeczy, na przykład typy kontaktu wzrokowego, patrzenia na dziewczynę, który z góry już kodują jej, że jesteś pewny siebie. Mało tego, te sposoby, o których ci opowiem, one będą powodowały to, że kotwiczysz dziewczynie dane stany emocjonalne i potem, kiedy się z nią spotykasz, ona dokładnie to samo czuje, co czuła, gdy było ekstremum emocji w waszej interakcji. Także jest to naprawdę kapitalna sprawa. Dodatkowo pokażę ci na przykładzie moich rozmów telefonicznych, rozmów z kobietami, w jaki sposób rozmawiać z kobietami, żeby one z automatu postrzegały cię jako pewną siebie osobę, żebyś z automatu odbijał ich testy, żebyś z automatu radził sobie z problemami, które wynikają w komunikacji z dziewczyną. Większość facetów ma z tym problem. Co zrobić, żeby powiedzieć coś dziewczynie takiego, żeby ona mnie zaakceptowała? W jaki sposób z nią rozmawiać? W jaki sposób rozmawiać tak, żeby wyjść na pewnego siebie w jej oczach? To są takie tematy, które tak naprawdę sprawiają wam największy problem.
Ja szłam jakoś tak po miasteczku, a ty, nie wiem, goniłeś mnie, coś tam powiedziałeś, że w jakichś klapkach <laughs> i w koszulce.
Tak. Widzicie, nawet zapomniałem, że to były klapki, nie? <laughs> No to jednak klapki ci się rzuciły w oczy. <laughs> Wiesz, dobrze, że mi w ogóle ten klapek nie spadł z nogi, bo jakbym cię trafił, to też byś się wywróciła, jeszcze jakiś śmietnik, coś takiego i w ogóle byłyby jaja, nie? <laughs>
No to już tym bardziej bym zapamiętała.
No widzisz. Co ciekawe, dziewczyny tracą zainteresowanie facetem, kiedy przestaje być pewny siebie nie tylko na początku relacji, ale także w związkach. Jeśli ty będziesz miał takie sytuacje, że poznajesz dziewczynę i nagle utraciłaś pewność siebie w związku, w kontakcie z dziewczyną, to one po prostu będą cię olewać. Dlatego to jest takie ważne, żeby zdać sobie z tego sprawę I żeby poprawić swoją pewność siebie. Pamiętaj, że im wyższą masz pewność siebie, tym masz jakby wyższą strefę komfortu. I jesteś w stanie robić rzeczy, które są nietypowe dla większości facetów i dla większości mężczyzn. A dlatego po prostu odznaczasz się tym, że jesteś inny. Tak jak mówię, ja będę bazował tutaj na praktycznych materiałach. Jest taka fajna rzecz, którą zdarzało mi się robić, kiedy poznawałem dziewczynę i szliśmy gdzieś generalnie, to lubiłem po prostu robić z nią coś totalnie schematycznego. To jest zwariowane, to jest szalone, ale wiadomo, że jeśli zrobisz coś nieschematycznego, to generalnie jakby też pokazujesz się od tej strony, że jesteś bardziej pewny siebie. Także kiedy spotkasz się z dziewczyną, to nie mów jej logicznie, że idziecie tutaj i tutaj, będziecie robić to i to. Zrób raz coś zupełnie innego, a gwarantuję ci, że ona się zaśmieje i z automatu będzie postrzegać cię inaczej, jako osobę, która jest bardziej pewna siebie w zachowaniu, w rozmowie i tak dalej. Co ja robię i na czym to wszystko polega? Kiedy umówisz się z dziewczyną, to podejdź do jakiejś starej szopy, postaraj się otworzyć, powiedz, że tutaj mieszkasz, zobaczysz, w jakim ona będzie po prostu szoku. Może to być stara szopa, może to być garaż, nie wiem, jakiś barak, byle coś po prostu, co na pewno nie przypomina twojego mieszkania, co na pewno nie przypomina twojego domu. Coś takiego powoduje, że generalnie pokazuje, że ona ma dla ciebie jakieś marginalne znaczenie, że to ty jesteś pewny siebie, że to ty masz wysoką wartość i robiąc tego typu rzecz, od razu z automatu stawiasz się wyżej od kobiety. Spróbuj. Co ci będę mówił? Po prostu spróbuj i zobacz, jaki będzie efekt z dziewczyną. Czyli spotykasz się z dziewczyną, robisz sobie jaja, idziesz do miejsca, które jest załóżmy opuszczone, starasz się otworzyć jakąś opuszczoną szopę, nie wiem, starasz się wejść do śmietnika, mówisz, wiesz co, ja tutaj mieszkam i obserwujesz jej reakcję. Czekasz, aż ona wybuchnie śmiechem i po prostu wchodzisz w lawinę tych emocji, wchodzisz w ten flow. W ten sposób od razu stawiasz się. Przede wszystkim też to pokazuje jej, że jesteś pewny siebie, że masz wysoką energię, że masz dystans do siebie. A więc to jest taka rzecz, którą naprawdę warto wykorzystać, szczególnie jeśli dalej masz z tym problemy, o czym rozmawiać z dziewczynami, jak być pewnym siebie, bo to też powoduje to, zauważ, że macie wspólny kontekst sytuacji. Skoro czerpiecie oboje fun z tej sytuacji, że jesteście na przykład tutaj, to ona też się cieszy. Inny taki przykład, można dziewczynę załóżmy zabrać do zoo i powiedzieć, chodź zobaczymy, jak to robią misie, czy małpy i tak dalej. To powoduje też swojego rodzaju otoczkę zabawy, która jest bardzo ważna i która pokazuje też po prostu, że nie robisz czegoś dla niej. Także warto, żebyś sobie zdał z tego sprawę. Warto, żebyś to na pewno wprowadził w życie, przetestował, a w kolejnym wideo przygotuję dla Ciebie też kolejne rady, a także pokażę Ci, dlaczego to jest też takie ważne, żeby być pewnym siebie w tym, co robisz. Bo prawda jest taka, że musisz być pewny siebie, cokolwiek robisz z kobietami, czy to jest kontakt wzrokowy, czy to jest to, co mówisz, czy to jest to, co jej komunikujesz z sobą. Jeśli ty będziesz niepewny w tym, jeśli ty nie pokażesz jej, że masz tą prawdziwą wartość, to zawsze będziesz miał kłopoty, nie będziesz miał dziewczyny, bo nawet jeśli laska się z tą spotyka i spotka się 2-3 razy, to cię oleje. Ja to często widzę na szkoleniach, że facet poznaje dziewczynę, a po 2-3 spotkaniach ona nie jest zainteresowana, bo widzi, że on nie jest pewny siebie w tym, co robi. Także Bardzo, bardzo ważna sprawa. Cieszę się, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Cieszę się przede wszystkim, że Wam pomagam, dlatego że to jest, dzielę się moim doświadczeniem, dzielę się moimi prywatnymi rozmowami i to jest coś takiego, co myślę daje najlepsze wyniki i pozwala Wam od razu znaleźć przełożenie z sytuacji, w której jesteście. I tyle by było, jeśli chodzi o to wideo. Myślę, że pokazałem Ci na moich przykładach z dziewczynami, czym tak naprawdę jest pewność siebie, w jaki sposób ją pokazywać, że tak naprawdę to jest bardzo ważne, bo bez tego elementu Twój podryw jest po prostu nieefektywny i nie ma szans, żeby Ci wyszło z jakąkolwiek dziewczyną. W przyszłym wideo pokażę Ci dużo więcej. Niebawem pokażę Ci cały kurs, w którym pokażę Ci, jak zbudować taką niesamowitą pewność siebie, być bardzo pewnym siebie z dziewczynami. To nie tylko na etapie tego, że podchodzisz do dziewczyny, zaczynasz z nią rozmowę, czy nawet pokazujesz tą pewność siebie gdzieś tam na randce, ale też jak pokazywać taką pewność siebie w relacji, w ciągłym kontakcie z dziewczyną. Myślę, że to jest coś, co jest bardzo ważne i po części wynika z Twojej komunikacji, subkomunikacji z kobietą, werbalnej, niewerbalnej. Pokażę Ci na wielu przykładach, jak to możesz robić, w jaki sposób właśnie w jaki sposób podnieść, w taki naturalny sposób podnieść tą pewność siebie. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Pokazałem Ci, udowodniłem Ci, że to działa, bo dałem tutaj fragmenty, króciutkie fragmenty z całych rozmów z dziewczynami, jak dziewczyny na to reagują pozytywnie, jak się śmieją, jak są zaskoczone. Jeśli pierwszy raz masz do czynienia z moimi materiałami, to też po prostu zacznij to od razu stosować i czego Ci życzę? Życzę Ci efektów. Tak jak widzisz, za oknem słońce, niedługo wiosna, wakacje, coraz więcej dziewczyn się ubiera w krótkie spódniczki, także pamiętaj, że tylko od Ciebie zależy, czy podejmiesz inicjatywę i zechcesz działać z dziewczynami i zechcesz się rozwijać. Pewność siebie w kontaktach, w rozmowie to bardzo ważna rzecz i naprawdę jeśli tego się nie nauczysz, to zawsze, tak jak mówię, będziesz miał problemy i może być ciężko, żeby ci to wychodziło tak, jak tego chcesz. Jestem świadomy tego, że niektórzy z Was mogli nie być tego świadomi i na przykład spotykaliście się z dziewczyną i kontakt po jakimś czasie się urywał, ale założę się, że wtedy po prostu popełnialiście jakieś błędy. Tak jak mówię, tak jak mówiłem w pierwszym wideo, mógł być to taki błąd, że nie inicjowałeś dotyku, że nie byłeś decyzyjny na spotkaniu, czy nie pokazywałeś tej pewności siebie poprzez odpowiednią rozmowę z dziewczyną. I to wcale nie musiała być twoja wina. Teraz możesz to wszystko zmienić, bo przygotuję dla ciebie materiał, który pokaże ci, jak od zera zwiększyć tą pewność siebie, jak nakręcać na siebie dziewczyny, jak to wszystko robić w praktyczny sposób, nawet naśladując mnie w rozmowach i wykorzystując rzeczy, które ja stosuję z dziewczynami. Także zapraszam Cię do obejrzenia następnego wideo. Tam powiem Ci jeszcze nieco więcej rzeczy, spróbuję zaatakować ten temat z innej strony. No i myślę, że to Ci się spodoba. Zobaczymy się niedługo, także do usłyszenia.